Już od pierwszych dni pracy z pacjentami wielu specjalistów obserwuje, jak ogromną przemianę przynosi regularna rehabilitacja słuchowa. Wyobraźcie sobie panią Jadwigę, która po miesiącach ciszy pierwszy raz słyszy śmiech wnuczki za drzwi, albo pana Marka, który podczas spaceru po lesie odnajduje dawno zapomniany śpiew ptaków. To są właśnie te drobne momenty, o których marzy każdy użytkownik aparatu i my jako profesjonaliści, którzy mamy realny wpływ na ich pojawianie się. W tym rozdziale zapraszam Was do praktycznego świata wspomagania procesu rehabilitacji słuchowej. Przedstawię inspirujące ćwiczenia, nauczymy się planować aktywności wspierające rozumienie mowy w trudnych warunkach, rozwijać artykulację i pokonywać codzienne bariery akustyczne. Każde z tych działań jest jak klucz otwierający drzwi do pełnego, aktywnego uczestniczenia w życiu społecznym i rodzinnym. Zachęcam do zanurzenia się w te zagadnienia z otwartością i entuzjazmem. Dzięki temu proces rehabilitacji stanie się nie tylko skuteczniejszy, ale również niezwykle inspirujący dla pacjentów i satysfakcjonujący dla nas samych. Ćwiczenia słuchowe i artykulacyjne to fundament skutecznej rehabilitacji słuchu. Właśnie tutaj pacjent ma szansę codziennie odkrywać, że aparat nie tylko poprawia słyszenie, ale rzeczywiście otwiera przed nim świat na nowo. Z mojego doświadczenia wynika, że sukces osiąga się przez połączenie systematyki, ciekawości i zabawy. Dlatego zawsze proponuję specjalistom, by ćwiczenia wprowadzali etapami i dopasowywali do realnych sytuacji z życia pacjenta. Przykłady praktycznych ćwiczeń słuchowych. Rozpoznawanie dźwięków w domu. Codziennie przez 5 do 10 minut razem z pacjentem polujemy na dźwięki. Otwieranie drzwi, kapanie kranu, dzwonek telefonu, tupot kroków. Ważne, by nie tylko słuchać, ale zapisywać lub opowiadać, które dźwięki były nowe lub wyraźniejsze niż zwykle. To buduje wiarę we własne postępy i motywuje do dalszej pracy. Ćwiczenia słuchania w hałasie. Wspólnie ustawiamy w tle radio lub nagranie dźwięków ulicy i prosimy kogoś z rodziny o zadanie kilku pytań do pacjenta. Pacjent odpowiada, ucząc się wychwytywać mowę spośród szumu. To ćwiczenie przydaje się szczególnie osobom aktywnym społecznie. Powtórz po mnie. Z wyrazami podobnie brzmiącymi prezentujemy pacjentowi wyrażenia typu mak, tak, bak, rak, pak. Do powtórzenia na głos. Prowadzimy szybkie quizy, prosząc o wskazanie, czy padło słowo mak czy bak.
To doskonały trening różnicowania i artykulacji trudniejszych spółgłosek. W załącznikach są gotowe przykłady do pobrania. Dialogi sytuacyjne. Tworzymy realistyczne scenki, zamawianie kawy, pytanie o drogę, rozmowy przez telefon. Zamieniamy się rolami, pacjent wciela się w osobę pytającą i odpowiadającą. W ten sposób ćwiczy mowę, słuch i pewność siebie w interakcji. W załącznikach są gotowe również przykłady do pobrania. Najważniejsze, by ćwiczenia były regularne, krótkie i angażowały też rodzinę lub opiekuna. Zachęcam pacjentów do prowadzenia zeszytu sukcesów. Codziennie notują, co usłyszeli nowego i jakie zdanie udało się powtórzyć bez trudności. Specjalista powinien systematycznie dopytywać o postępy, okazywać entuzjazm i doceniać nowe, drobne osiągnięcia. Dzięki takiemu podejściu rehabilitacja słuchu i mowy przestaje być żmudną rutyną i staje się realną szansą na powrót do aktywnego życia i odzyskania radości z kontaktów z otoczeniem. W tym miejscu warto podkreślić, że jeśli jako specjalista chcesz zapewnić swoim pacjentom kompleksowe wsparcie w procesie rehabilitacji słuchu, ale nie zawsze czujesz się w pełni przygotowany do prowadzenia wszystkich ćwiczeń i programów, możesz śmiało skorzystać z mojej drugiej książki Trening słuchowy. W 30 dni zaakceptuj aparat słuchowy. To sprawdzony, ułożony krok po kroku materiał z gotowymi zadaniami, codziennymi refleksjami i poradami, których pozwala monitorować postępy i wspólnie pracować nad skutecznością terapii. Dzięki tej książce pacjent otrzymuje jasne instrukcje i narzędzia do codziennej pracy nad słuchem. Ty, jako specjalista, możesz kontrolować realizację programu i wspierać go, nawet jeśli nie masz czasu na opracowywanie własnych ćwiczeń. Zyskujesz pewność, że rehabilitacja przebiega w oparciu o sprawdzoną, praktyczną metodykę. Zachęcam także do skorzystania z dedykowanego kursu online Trening słuchu, dostępnego na mojej stronie Nastaw Uszy. To szkolenie stworzone specjalnie dla profesjonalistów, którzy pragną poszerzyć wiedzę i umiejętności w zakresie nowoczesnej rehabilitacji słuchowej oraz pracy z pacjentem na każdym etapie adaptacji. Dzięki temu możesz rozwijać się, pomagać skuteczniej i budować pozycję eksperta w swojej dziedzinie, oferując wszechstronne wsparcie zarówno pacjentom, jak i ich rodzinom. Kolejny etap, techniki relaksacji i wsparcie w adaptacji emocjonalnej są dla każdego protetyka słuchu nie tylko dodatkiem, ale fundamentem skutecznej pracy z nowym użytkownikiem aparatu.
W codziennej praktyce niejednokrotnie widać, że największą barierą pacjenta jest nie tylko szum otoczenia, ale także stres i niepewność towarzysząca każdej nowej sytuacji, od pierwszych chwil po włożeniu aparatu, po przełamywanie własnych lęków podczas rozmów czy wycieczek do nowych miejsc. Dlaczego warto wdrażać relaksację w rehabilitacji słuchu? Proste ćwiczenia oddechowe, trening uważności i rozluźnienia ciała potrafią obniżyć napięcie i zwiększyć koncentrację na dźwiękach w otoczeniu. Dobrze dobrane techniki, np. powolne przeponowe oddychanie przed ćwiczeniem słuchu, rozluźniające wizualizacje czy delikatna gimnastyka karku i barków stwarzają pacjentowi bezpieczeństwo, pozwalają odpuścić nawyk nadmiernego wysiłku słuchowego oraz przygotowują umysł na przyjmowanie nowych bodźców akustycznych. Warto proponować proste rytuały relaksacyjne na początek lub koniec każdej sesji treningowej, a także zachęcać do praktyki samodzielnej w domu. Nawet 5 minut przerwy w pracy z aparatem pozwala lepiej przyswajać nowe wrażenia dźwiękowe i zmniejsza frustrację. Ćwiczenia oddechowe. Oddychanie przeponowe. Usiądź wygodnie z wyprostowanymi plecami lub połóż się na plecach. Nogi lekko ugięte, połóż jedną dłoń na klatce piersiowej, a drugą na brzuchu, nieco nad pępkiem. Wdychaj powoli powietrze przez nos, skup się na tym, by unosiła się przede wszystkim dłoń na brzuchu, a klatka piersiowa pozostawała w miarę nieruchoma. Powoli wypuszczaj powietrze przez usta, jakbyś chciał zdmuchnąć świeczkę. Staraj się, aby wydech był 2 razy dłuższy niż wdech. Powtórz ćwiczenie 5 do 10 razy, skupiając się na rytmicznym i spokojnym oddechu. Ćwiczenia oddechowe można wykonywać codziennie, najlepiej 2 razy dziennie, rano i wieczorem, aby poprawić kondycję układu oddechowego i ogólne samopoczucie. Powolne rozluźnienie czoła, barków, szczęki i dłoni pomaga szczególnie, gdy pacjent spina się przy trudniejszych zadaniach słuchowych. Krótkie wizualizacje. Poproś, aby pacjent wyobraził sobie przyjemne, kojące dźwięki natury, na przykład szum fal, śpiew ptaków. To wspiera zarówno rozpoznawanie, jak i pozytywne kojarzenie ćwiczeń słuchowych. Notes emocji i postępów. Zachęć do codziennego notowania, co udało się osiągnąć i jakie emocje towarzyszą treningowi. Wdrażając relaksację oraz wsparcie emocjonalne, pozwalamy pacjentom nie tylko lepiej ćwiczyć słuch, ale również przełamywać bariery psychiczne.
To właśnie w tej atmosferze akceptacji, zrozumienia i wyciszenia najłatwiej oswoić zmianę, a protetyk słuchu staje się realnym przewodnikiem na drodze do nowej jakości życia. Aktywność fizyczna to jeden z najbardziej niedocenianych, a zarazem najskuteczniejszych sojuszników w procesie adaptacji słuchowej. Warto, aby każdy specjalista promował ją nie tylko jako formę ogólnego dbania o zdrowie, lecz przede wszystkim jako realne wsparcie dla mózgu, koncentracji, odporności psychicznej i skuteczności rehabilitacji protetycznej. Dlaczego ruch wzmacnia adaptację słuchową? Podczas wysiłku fizycznego pobudzane są mechanizmy neuroplastyczności. Mózg szybciej tworzy nowe połączenia nerwowe, ułatwiające przyswajanie dźwięków, rozumienie mowy oraz selekcję bodźców akustycznych. Skoordynowany ruch, np. spacery, Nordic Walking, lekka gimnastyka, podnosi poziom koncentracji, której wymaga adaptacja do nowego aparatu słuchowego. Regularna aktywność sprzyja szybszemu przyswajaniu nowych wzorców akustycznych i zmniejsza zmęczenie słuchowe. Ruch na świeżym powietrzu to niepowtarzalna okazja do świadomego treningu dźwięków otoczenia. Uczy rozróżniać odgłosy miasta, natury, ruchu ulicznego, a przy okazji buduje motywację do systematycznego noszenia aparatu. Jak inspirująco przekonać pacjentów do ruchu? Zachęcaj do podejmowania aktywności już od pierwszych dni adaptacji. Nawet krótki spacer wokół domu, przejście po klatce 2-3 razy świadomie, ćwiczenia rozciągające czy wyjście do parku stają się okazją do realnego treningu słuchowego. Wplataj elementy aktywności do codziennych zadań, na przykład połącz pracę służbową z prostymi ruchami, wyznacz zadania do wykonania w różnych miejscach, ławeczka w parku, osiedlowy plac zabaw, spokojna ulica. Podkreśl, jak bardzo ruch poprawia nastrój, redukuje poziom stresu i napięcia mięśniowego. To wywołuje pozytywną reakcję fali, która ułatwia radzenie sobie z trudami adaptacji do nowego aparatu. Specjaliści, angażujcie swoich pacjentów w aktywny tryb życia, nie tylko informując, ale autentycznie inspirując i towarzysząc im w drodze do nowej jakości słyszenia. Aktywność fizyczna to codzienny naturalny poligon do ćwiczeń dla mózgu, zmysłów i pewności siebie waszych podopiecznych. Osoby, które nie mogą wyjść, chociaż niech uchylą okno i posłuchają dźwięków otoczenia.
Dla chcącego nic trudnego. Serdecznie gratuluję ukończenia kursu i otrzymania certyfikatu potwierdzającego Państwa kompetencje. To wyjątkowe osiągnięcie, które świadczy o profesjonalizmie, ambicji i gotowości do nieustannego rozwoju. Dzięki zdobytej wiedzy i praktycznym narzędziom zyskali Państwo pewność w prowadzeniu adaptacji słuchowej, poszerzyli swój warsztat o dziesiątki skutecznych ćwiczeń i technik, wzmocnili kompetencje pozwalające na elastyczne i świadome reagowanie w każdej sytuacji terapeutycznej, podnieśli jakość, dając pacjentom większy komfort i szybsze efekty, wzmocnili swoją pozycję jako nowocześni, profesjonalni protetycy słuchu. Ten certyfikat nie jest tylko potwierdzeniem zdobytej umiejętności, ale również symbol Państwa zaangażowania i odwagi w wyznaczaniu nowych standardów w rehabilitacji słuchu. Z dumą gratuluję Państwa osiągnięcia i życzę, aby nowa wiedza była inspirująca do dalszych sukcesów. A jeśli kiedykolwiek pojawią się pytania lub potrzeba omówienia konkretnych wyzwań, pozostaję do dyspozycji. Z wyrazami uznania Marta Szkiełka.